Czy pamiętacie akcję, w której, słuchajcie, ostatnio byłem w tej poprzedniej wiosce babci Granny i patrzcie, patrzcie, co ja zdobyłem, więc wracam z powrotem do tego miasteczka, żeby sprawić się, słuchajcie, z babcią Granny, bo wiem, że to jest najpotężniejsza broń na babcię Granny. Zobaczcie, szybko zostawiajcie łapkę w górę, macie dosłownie trzy sekundy, żeby zostawić łapkę w górę, a ja w tym momencie, słuchajcie, jeśli nie... Yy, kto będzie szybszy, słuchajcie, czy ja, wyrzucający wszystkie diamenty, czy wy zostawiający łapkę? Dobra, załóżmy się, macie trzy sekundy. trzy, dwa, jeden i mam nadzieję, że byliście szybsi ode mnie, więc dajcie znać oczywiście w komentarzach, ale dobra, diamenty. O nie, słuchajcie, to, to, to jest najpotężniejsza broń w dzisiejszym, e, słuchajcie, świecie tutaj na Marsie, bo wiem dobrze, że babcia Granny na stówę, na stówę jest do pokonania. Znaczy, do pokonania może nie wiem, ale nie wiem, na pewno ona się boi, może to jest punkt zaczepienia, co o tym sądzicie? Myślicie, że jest taka możliwość? Ale jak widzicie, ja dalej, normalnie moja noga przez babcią została, yy, przez babcię została por porwana? Wyrwana, nie wiem, jakoś tak. I zobaczcie, jest tylko taki mały, mały, nie wiem. Dobra, lecimy po tą babcię, patrzcie jak ja idę. To słuchajcie, idę powolutku, bardzo powoli, więc nie ma sensu, musimy skakać, musimy cały czas skakać. Dobijmy pod tym odcinkiem osiem tysięcy łapek w górę. Wiem, że wam się bez problemu da, dacie radę, więc nie ma, nie ma sensu o tym mówić, ale wiem, że dacie radę. Ale dobra, to tak, lecimy, posłuchajcie, wioska powinna być coraz, coraz to bliżej. O właśnie, ja tutaj ostatnio też tabliczkę napisałem, nie wiem, czy ktoś widział, czy nie. E, ale zaraz wam pokażę, co tu jest napisane. Patrzcie, patrzcie na to, tu jest tabliczka. Tak jest, dobra, ej, ja chcę tutaj iść, szybko, szybko, pa. Pyk, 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 pyk. Dobra, cyk, dobra. Poszedłem po diamenty, słuchajcie, tutaj była ukryta tabliczka, może ktoś ją zobaczył, nie wiem, nie wiem, może ktoś ją widział, ale zostawmy, bo tutaj jest ukryty taki szyfr, słuchajcie, że jest na przykład D, M, N, Y, że ktoś musi się o, dowiedzieć, domyślić. Yy, dajcie znać, czy, czy to dobra jakaś, jakiś szyfr, czy, czy słaby, bo żeby babcia Granny nie, nie ogarnęła. Dobra, lecimy, słuchajcie, pyk. Skaczemy, musimy oczywiście skakać. Pokażę wam jeszcze trik, ale musicie zostawić łapkę w górę i dojdziemy do tego muru, więc y, szybko, szybko pokażę wam fajny, fajny trik. Słuchajcie, co odkryłem, co ja mogę, jaką umiejętność mam, słuchajcie. Mo umiem się czołgać, rozumiecie to? Pa na to. Pa, uwaga, pyk. Babcia Granny idzie, ja się tutaj kładę i pa na to. Cyk, dobra. Pyk, może idziemy dalej. Okej. Dobra, musimy się czołgać. Dobra, pyk, wstajemy, najsik. Dobra, więc widzicie, naprawdę to fajnie działa. Ale dzisiaj musimy ukryć te diamenty i to w wiosce, tak żeby mieć dostęp do nich blisko, ale babcia Granny by oczywiście nie wiedziała, gdzie one są. E, no i żebym oczywiście ja wiedział, pamiętał, w jakiś łatwy sposób miał dostęp do nich. Dobra, gdzie by to ukryć, słuchajcie? Gdzie by to ukryć? Jest wioska. Co tu się stało? Co? Literka G jest rozwalona? Halo? Dlaczego? Co się tu stanęło się? Okej. Nie mam pojęcia, ale babcia Granny chyba, chyba się wkurzyła, że ja uciekłem. No bo ta literka G była normalna, a patrzcie, jest teraz rozwalona. Tutaj na bank jakieś T N T było wywalone. Tu patrzcie, całe ciasto, które lewituje. To jest w ogóle cyrk. Jakim cudem... Babcia Granny jest tam! O nie, szybko uciekam, uciekam, uciekam. Muszę się schować, muszę się schować. Pyk, dobra, o, dobra, o. Okej, widzieliście? Ona tam jest! Babcia Granny! Ona chodzi, patrzcie, znowu ciasta stawia. O nie, żeby ją tylko nie spotkać. Muszę się jakoś ukrywać, chować. Sprytnie. Wiecie co? Dobra, jedną miejscówką, która jest fajna i jest to miejsce. Jest to miejsce. Drugą jest to, więc tutaj bardzo fajnie by było można ukryć, ale słuchajcie, musimy sprawdzić jeszcze, bo tutaj jest strasznie daleko. Jakby ona mnie schwytała, to słuchajcie, ja muszę szybko mieć diamenty. Albo, słuchajcie, mam dwie skrzynki, możemy dwie miejscówki zrobić na diaksy, tak żeby ona na pewno żadnych nie znalazła. Babcia tam była! Tam była, widziałem ją przez chwileczkę. Dobra, ee, wiecie co jest najważniejsze, żeby nie spotkać jej w tym momencie, kiedy ja mam diamenty. Bo, bo może być różnie ze mną. Dobra. Ej, widać ją czy nie? T N T? Co tu robi T N T? O, tam ona jest! Dobra, e, była przez chwilę, patrz, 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 ona chodzi. Ej, a co by było, jeśli ja bym odpalił te T N T? O kurcze, czy ja mam kobla gdzieś? Babcia. Nie wiem. Halo? Babcia? E, jej, ona dalej tam chodzi. Ej, co by było, gdybym ja odpalił T N T? Oto jest pytanie. Czy ja mogę sobie drewna zdobyć? Słuchajcie, weźmy, zróbmy więcej skrzynek. Zróbmy więcej skrzynek. A, pisaliście mi, że Pimpek gdzieś tutaj jest. Ej, dobra, szybko do tego Pimpka musimy gdzieś go odnaleźć. Dobra, to jest dzisiaj zadanie i może on mi pomoże schować te diamenty. Może... Może wie, gdzie on, e, słuch-, gdzie mogłyby być schowane bezpiecznie. Więc plan jest taki, znajdźmy szybko Pimpka, znajdźmy najszybciej jak się tylko da.
I szybciutko, dobra, drewienko bierzemy, słuchajcie, zróbmy crafting sobie, tylko w takim miejscu, żeby na, na stówę babcia nie wiedziała, że skąd on się tutaj wziął. I zróbmy kilka dodatkowych skrzyneczek. Dobra, o, crafting niech będzie tutaj. I zróbmy jeszcze dwie skrzynki. O, proszę bardzo, mamy cztery do ukrycia, więc proszę bardzo, o, w taki sposób to zrobimy. Dobra, poukrywamy po kilka diaksów. O, dobra, tylko gdzie może być Pimpek? Wow. Czy tutaj w tym cieście, bo tam jest babcia, ja nie chcę do niej iść. Ej, poszukajmy, może gdzieś tutaj jest Pimpuś. Pimpek! Halo! Gdzie jesteś? Gdzieś w cieście może? Gdzie? Tutaj go nigdzie nie ma. Pisaliście, że ukryty w cieście jest. No to tak, albo w tym miejscu gdzieś, albo tam, albo w tym dużym cieście, nie wiem. Ej, może to faktycznie gdzieś tu. Pimpek! Słyszysz mnie? Ej, nie słyszy, nie widać go, nie słychać, nie wiem. Kurczę. Jest! Pimpek! Patrzcie, znalazłem go! Pimpuś! Ej! Kotek! Ostro! Patrzcie, Pimpka znalazłem go, wołałem, on gdzieś tutaj był ukryty. Ej, ale czy ty dasz radę stąd wyjść? Chodź, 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 chodź. Ale jaja, znalazłem Pimpka. Dobra, Pimpek, musisz iść ze mną. Nie wiem, co ci tam babcia zrobiła na górze, ale zobacz, co mi zrobiła. Zobacz, widzisz to? Widzisz to? Ja przecież nie mam nogi! Nie, zobaczcie. Normalnie. Nie, to jest jakaś masakra, patrz. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Pimpek, idziemy, chodź, idziemy. Czy ty rozumiesz, że to jest jakaś masakra? Zobacz, no jest, nie wiem, nie mam pojęcia, co my mamy robić. Przecież to jest nasz koniec, Pimpuś. No, śpiewasz, tak, mruczysz sobie. Nie wiem, dobra, wychodźmy stąd, wiesz. A! Babcia, chowaj się, kładź się, kładź się szybko! Pimpek, chowaj się, chowaj się, dobra, jestem ukryty, patrzcie, tam jest babcia. Ona tu przeszła obok. Czy ona crafting table odnalazła? O nie, a ja chciałem tam diamenty schować, a ona przed chwilą tu była. O kurcze. Ale nie fart by był, jak ja bym schował tam diamenty. Dobra, Pimpuś, chodź, chodź, musisz mi pomóc ukryć diamenty. Chodź, pokażę ci, co ja mam, patrz, patrz, Pimpuś, zobacz. Diamenty, widzisz to? Ona się diamentów boi, najbardziej na świecie, słuchajcie, babcia Granny, więc szybko, szybko musimy je schować. Pimpek, dawaj, ukryjemy gdzieś je, tylko nie wiem do końca gdzie. Może pod tą bazą, może pod tą bazą, słuchajcie, pod tym więzieniem. Tutaj nigdzie Granny nie ma, tam jest, szybko, chowamy się, mamy. Aaaa, szybko, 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 szybko. Co, co tu się wydarzyło? Zobacz. O kurcze.
O, shit. Przecież wszystko jest rozwalone, to były jakieś... To były wszyscy, cała te przyrząd, przyrządy wszystkie takie do przetrwania. Ale nie ma tego. Nie, dobra, uciekamy, uciekamy, patrz! Pimpek, tu jest T N T! Jakim cudem tu T N T się znalazło, T N T? Kurde, jeszcze, o, może met, przez meteoryt, który jest tutaj. E, wykopmy go może. Wykopmy ten, e, ten cały, o, e, no, jak on się nazywa? Meteoryt, tak, to jest meteoryt. Ale idziemy, słuchajcie. O, tak, dobra, zbieramy T N T. Ono może nam się przydać, jeśli byśmy chcieli babcię Granny rozwalić. Dobra, jej tutaj nigdzie nie ma. Dobra, szybko, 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 szybko. Cyk, dobra, zbieramy te T N T wszyściutko ładnie. Pyk, mamy wzięte. To też musimy wziąć, to też. I chodź, Pimpek, musimy ukryć pierwsze diamenty, bo to jest najpotężniejsza broń w tym momencie. My bez niej sobie nie damy rady, rozumiesz to? Nie damy rady. Dobra, tylko jak ja mam tam wejść? Wow, prawie do lawy. Pimpek, uważaj, żeby tam nie wpaść. O kurczę, dobra. Jakby to zrobić? Pimpuś, masz pomysł? Bo ja bym chciał to... O! Pimpek, czekaj, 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 czekaj. Może by tak zrobić, o tam wrzucić, patrzcie. To jest idealne miejsce, tylko to będzie bardzo, bardzo niebezpieczny manewr. Czy ja tam doskoczę? Moi drodzy, dajcie znać. Napiszcie w komentarzu, doskoczysz. To słuchajcie, będzie mega, mega super, że wierzycie we mnie. Więc uwaga, uwaga, ja z tą jedną nogą, uwaga. Puu, patrz, lecę, lecę, lecę i jest! Udało się! Pimpek jestem, widzisz to? Doskoczyłem. Tylko jak ja teraz wrócę? O nie, dobra, nie pomyślałem, ale okej, słuchajcie, skopmy to. Cyk. O, ja, tu przecież jest... O, meno! Dobra, ee, to chyba nie był dobry pomysł, żeby tutaj ukrywać, ukrywać skrzynkę, ale zróbmy tak. Słuchajcie, tutaj ukryjemy pierwsze diamenty, dwa diamenty. Okej, dobrze. Bo jak dobrze wiecie, Granny, jeśli mnie złapie, może, może mi, kurczę, nie wiem, usunąć to wszystko jakoś. Okej. O, jestem. Dobra, czy ja dam radę tam jakoś wskoczyć, czy to mógł, muszę rozwalić? Dobra, rozwalmy to. Okej, jest, najsik, najsik, najsik. Eee, zróbmy tak. O, gdzie? Ej, to się wszystko rozwaliło. Nieważne, nieważne, wychodzimy. Chodź, Pimpek, wychodzimy, musimy znaleźć drugą miejscówkę. Na co patrzysz tam do góry? Co tam jest takiego? Czemu tam patrzysz? Co się dzieje? Co takiego? No to jest... A! Granny! O! Nie ruszaj się. Ona szybko, dobra, uciekamy, uciekamy. Nie wiem, czy mnie widziała, ale patrzyła prosto na mnie. Dobra, ja z tą złamaną nogą, bez nogi. Uciekam, gazu, sprint. A, a, dobra. Ej, tam przecież była babcia Granny. Ej, nie, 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 to jest jakaś masakra. Widzieliście? To były ułamek sekundy i mogłyby mnie z... O, hej. Co to za kraty?
Co tu Granny zrobiła? Czemu tu są kraty? O shit. Nie wiem. E, dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, że jeszcze ukr... Nie ma tu nigdzie jej, dobra, nie ma babci. Dobra, słuchajcie, ukryję tutaj skrzyneczkę, proszę bardzo. Tu będzie ukryta druga skrzyneczka. To jest bardzo ważne, żeby było w takich miejscach, żeby nikt nie wiedział o niej, nie? Okej, gdzie tam ja skrzyneczkę mogę wrzucić? Jest skrzynka. Okej, wrzucamy kolejne dwie... Co? Co, Pimpek? E, co się stało? Czemu syczysz? Co się stało? Co tam jest babcia Granny? Myślisz, że ona gdzieś tam poszła? Dobra, uciekajmy szybko, szybko, szybko. Mamy już drugą skrzynkę schowaną. Dobra, więc szybciutko, e, może tu gdzieś ukryć. A tutaj był teleport na górę! O kurczę, to właśnie tam wszystko się wydarzyło z tą moją nogą. Widzieliście ten odcinek? Nie wiem, chyba tak, bo, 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 bo mam nadzieję, że subskrybujecie kanał z dzwoneczkiem, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Dobra, mamy ukrytą drugą, drugą skrzyneczkę. Ukryjmy jeszcze dwie. Słuchajcie, bo akurat mam... E, o, słuchajcie, a zrobić tak, że to podmienić e, drewno za, słuchajcie, podmienimy drewno za skrzynkę. I to będzie trzysta I Q akcja, więc patrz, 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 patrz. Tylko to drewno trzeba zebrać jakoś, tak. O, tutaj dam radę zebrać? Nie, nie zbiera się, kurczę. No dobra, ee, Pimpek, czy ty dasz radę się tutaj wczołgać? Czy dasz radę się wczołgać tam na dół? Weź, spróbuj. O, tak, weź to drewienko, tak, Pimpuś, bo ja nie mogę. No weź, o, super, dobry kotek, wyskakuj stąd szybciutko. Dawaj te drewno, bo nie możemy go tutaj zostawić. Okej, dobra, tam skrzyneczka poleci. I polecą dwa diamenty, słuchajcie, bo... Bo bez tego to tak naprawdę, no jest Lipton. Okej, e, zróbmy jeszcze tak, że tutaj będzie drewno i niby, że ukryte, nie? Dobra, nie wiem, czy widać, czy nie. Ej, słuchajcie, dobra kryjówka. Ostatnia kryjówka, ostatnia kryjówka. No to, to musi już pyknąć. Wow! Chowaj się, chowaj się! Nie wiem, coś mnie walnęło, coś tutaj. Widziałeś, Pimpek? Wow! Chowaj się. Czekaj, muszę za drewno się podczołgać. Co to walnęło? Ja się wystraszyłem bardzo. Tam jest babcia Granny, widzicie ją? Patrzcie. Tam chodzi, ciasta rozstawia przy tym garze. Tam, gdzie ten gar jest, słuchajcie, ten wielki, ogromny kocioł. Co ona mnie ugotowała i ona pewnie teraz jest głodna, bo by chciała mnie zjeść. Ale dobrze, że w ostatnim momencie, słuchajcie, uciekłem. Wiecie co, ja na pewno jeden diament sobie zostawię. Okej, a co to w ogóle za okulary są? Ej, patrzcie. Ty, a może to będzie, słuchajcie, jakiś sposób, żeby babcię rozwalić? To by było sztos. Ale okej, dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, ostatnia kryjówka. Ostatnia kryjówka. Aaaa, chowaj się, Pimpek, chowaj się, chowamy się, chowamy szybko, szybko, szybko. Bo ona tam jest, tam na górze. Dobra. I wiecie co, ostatnią kryjówkę by było można zrobić, nie wiem, e, taką gorszą, ale dobra. E, W takim razie, gdzie ją, gdzie ja bym mógł to ukryć? Tak, żeby nikt nie znalazł tego. Słuchajcie, może faktycznie w tej kryjówce, co było tam, gdzie prawie Granny weszła, ale zróbmy taką akcję, że patrzcie, tu, tu, skrzyneczka, szybciutko, skrzyneczka, cyk, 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 dobra, i teraz postawimy ją może gdzieś tak głębiej, o tutaj, patrzcie, tak o, tak o, pyk, i może jeszcze dalej, o tam, okej, i teraz skrzyneczkę postawmy tu, okej, czy ja mogę ją otworzyć teraz? Nie, nie mogę, kurczę, gdzie ona jest? A, tu, dobra, to teraz skrzyneczkę, wsadźmy tutaj, hmm, ile tu diamentów? Dwa może musimy postawić, dobra. Zamurujmy to i mamy już cztery skrzynki, słuchajcie, pamiętajcie, bo jak ja zapomnę czy coś, to musicie mi przypominać, że to jest miejscówka pod, e, koło, e, nie wiem jakby to powiedzieć, tutaj, e, druga w wulkanie, trzecia e, pod wodą, a czwarta w drzewie, więc skała, wulkan, e, co? Pimpek, co się stało? Czemu syczysz? Dlaczego? O, babcia Granny, patrzcie, ona tam idzie szybko, muszę się schować. Dobra, żeby ona mnie nie widziała, okej. Dobra, gdzie ona tam chodzi? Czekaj, Pimpek, czy my ją możemy zauważyć tam? Czekaj, o, patrzcie, widzicie? Babcia Granny chodzi, cały czas ciasta stawia. Dlaczego? O nie, wyskoczyłem! O kurczę, nie, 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 chowaj się, chowaj się za ciasto! Dobra. O, meno, ameno, babcia! Dobra, lipa, wiecie co, musimy chyba jakoś się skitrać, tak żeby ona nie wiedziała o tych diamentach, tylko wiecie co, nie wiem, dojść do wulkanu czy coś takiego. Pimpuś, Pimpuś, musimy iść do wulkanu, słuchaj, ona nie może się spostrzec, że my uciekliśmy, więc szybko, szybko, dawaj, może pobiegniemy, tylko trzeba wyczekać na dobry moment. Nie, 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 gdzie on pobiegł? Gej, Pimpek, nie biegnij jeszcze, tam jest Granny. Tam... Co? Czy ona go zauważyła? O, biegnie tu! O kurde, mamy przesrane! Mamy przesrane, patrz! Patrz na nią! Idzie, idzie, idzie za Pimpkiem. Czy wy to widzicie? Nie, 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 nie. Nie, ona poleciała za Pimpkiem. Pimpek, nie, co żeś narobił? Patrzcie, biegnie do wulkanu, nie! Pimpuś! Co żeś narobił? Dlaczego? Nie, nie, nie! Widzicie, co się dzieje? Co się dzieje? Ej, bo Granny coś mu robi, halo! Co ja mam robić? Nie, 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 nie. <laughs> Granny, nie rób tego! <clears throat> Patrz, postawiła. Ej, on idzie cały czas za nią. Pimpuś, nie rób tego!
Nie, jesteś za młody, żeby umierać! Ej, yy, Granny, dlaczego to robi? Dlaczego ona robi takie... O, ja podskoczyłem, nie, ona nie może mnie zauważyć, szybko, gleba. Gleba, szybciutko, dobra, uciekam. Okej, szybko, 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 Granny. Granny, Granny. Okej. O, dobra, szybko, szybko się położyć tylko tutaj. Cyk, okej, i teraz będę wszystko widział. Patrzcie, ona go zamyka tam. Ona go zamyka. Granny, dlaczego ty to robisz? Słuchajcie, to jest jakaś masakra. Musicie zostawić łapkę w górę, bo jak widzicie, Granny przechodzi wszystkie naj, najbardziej możliwe granice i, i to jest jej, słuchajcie, najgorsza rzecz, najgorsza rzecz, co ona może zrobić z nami. Więc w takim razie musicie zostawić koniecznie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, słuchajcie, pimpuś, przeżyjesz, dasz radę, więc musimy, musimy się wspierać. Bardzo ważne jest to, żebyście zostawili łapkę w górę i napisali w komentarzu coś miłego dla Pimpka, no i dla mnie, bo ja już jestem naprawdę na wyczerpaniu psychicznym. Pocieszcie mnie, błagam, bo... Bo, bo naprawdę, babcia Granny to już przesadza i jak wymyśliłem to, żeby pójść po diamenty, wracam, a tu takie rzeczy się dzieją. Słuchajcie, no pomocy, pomocy, muszę mieć wasze wsparcie, bo bez tego nie dam rady. I dobra, w takim razie, słuchajcie, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Zapraszam was również na mój drugi kanał matruner kropka p l Games, bo tam są kozackie odcineczki z Minecraft, ale słuchajcie, widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami i yy, to wszystko. Pamiętajcie, żeby wbić do sklepu matruner tetris kropka com, na Instagramka, macie wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!